Ja na przykład miałam kiedyś taki, taką panią, słuchajcie, pani była pracownikiem zakładów i te zakłady kupił przedsiębiorca, taki nowobogacki przedsiębiorca, który chciał tych wszystkich pracowników powyganiać, ale nie za bardzo mógł. No i skierował do nich pisma. I to pismo zaczynało się od takiego stwierdzenia: kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. No jak ja to przeczytałam, słuchajcie, to uśmiałam się naprawdę setnie, a i nic sobie z tego nie zrobiłam, ale pani była przerażona. Pani była przerażona i odeszła z tej pracy. Dlatego tak naprawdę ciężko jest powiedzieć, co kogo rzeczywiście dotknie, co, co sprawi, że będziemy się czuli zagrożeni. Na pewno o wiele łatwiej jest to w stosunku do takiej nietykalności cielesnej, prawda? Bo tutaj możemy, ja już o tym mówiłam, że jeżeli jesteśmy na marszu, jest pan policjant, który jest funkcjonariuszem publicznym, to nie możemy naruszyć jego nietykalności cielesnej. Oczywiście nie możemy go też w żaden sposób obrazić, ale to naruszenie nietykalności cielesnej to nie jest tylko to, że go uderzymy. Wystarczy, że mu strącimy czapkę. Albo że, nie wiem, oblejemy go czymś, albo że urwiemy mu guzik. W związku z tym to jest takie namacalne, prawda? Wtedy widać, że coś komuś robimy, natomiast trudno jest w zakresie takiej mowy nienawiści określić, co kogo uraziło, co kogo zniesławiło, co kto na przykład pełni jakąś ważną funkcję i w związku z tym, że zostanie obrażony, to, to straci tą swoją powagę do, do wykonywania tego urzędu, czy tej funkcji, czy, czy tego swojego zawodu. Naprawdę jest to bardzo, bardzo trudne i za każdym razem musimy to, to znaczy milczenie jest złotem, ja tak powiem. Naprawdę starajmy się nie mówić zbyt dużo i, i nie obrażać nikogo. Ja w ogóle jako adwokat, i to pan mecenas na pewno potwierdzi, to my mamy specjalne takie, no, specjalną odpowiedzialność za słowo, tak? No po prostu wiemy, że czasami jedno słowo, dosłownie jedno słowo albo i pół słowa to jest za dużo, dlatego starajmy się, starajmy się po prostu nikogo nie obrażać.